To jeden z ostatnich pociągów, który jeszcze planowo odjeżdża ze stacji Łódź Fabryczna, ponieważ już wkrótce ten dziejowy i wysłużony budynek zostanie zrównany z ziemią, żeby przygotować grunt pod nową inwestycję wartą blisko dwa miliardy złotych. Planów jest wiele. Niektóre bardzo optymistycznie zakładają połączenie tej nowej stacji, która ma tutaj powstać, ze stacją Łódź Kaliska w celu konstrukcji nowej linii kolejowej, linii Y, która ma łączyć Warszawę, naszą stolicę, z Poznaniem oraz Wrocławiem, a może i w przyszłości z innymi miastami naszego państwa. Obecnie widoczna zabudowa nie wygląda atrakcyjnie. Jej pogarszający się stan od lat zbierał słowa ostrej krytyki ze strony zarówno łodzian, jak i wizytujących przyjezdnych.
Pociąg Regio do Skierniewic przez Koluszki odjeżdżający o godzinie czternastej trzydzieści sześć.
Jednakże druga połowa dziewiętnastego wieku była okresem prosperity dla dworca, stanowiącego główną arterię handlu i transportu. Na tamte lata stanowił przyjemny dla oka obiekt wpisujący się w okoliczną architekturę stylem, jak i duchem. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym szóstym roku połączył przemysłową Łódź z Koluszkami oraz przebiegającą tam linią relacji Warszawa-Wiedeń. Nowa stacja ma być położona na głębokości szesnastu i pół metra, zaś dziesięć metrów nad nią ma powstać sieć podziemnych ulic oraz dworzec autobusowy. Nowoczesnym tunelem pojadą pociągi dużych prędkości i koleje aglomeracyjne. Koszty projektu zostały podzielone pomiędzy Polskie Linie Kolejowe, miasto Łódź oraz Polskie Koleje Państwowe. Budowa dworca ma się zakończyć w dwa tysiące czternastym roku. Miejmy nadzieję, że to, co dotąd nie udało się wynegocjować w przypadku autostrady, być może w przyszłości uda się z naszą łódzką koleją.